Siemano, otwieramy pierwsze okienko, bo jest pierwszego grudnia. No, tutaj taki kalendarz. Tutaj będzie się ustawiać ludziki i ogólnie statki. Nieważne, no to otwieramy. Okej, co będzie, co będzie? Dobra, jakieś paczuszki. O, chwila. Trudno się wyjmuje. Dobra, dam wam znać, jak wyjmę. Dobra, wyjąłem już tą paczkę tutaj. O. No dobra, no to rozetnę i wam powiem. No dobra, ogólnie części wyglądają mniej więcej tak. Tutaj takie. Hmm. No i podoba mi się bardzo taka jedna część. O, o ta. Nigdy jej nie miałem. Dobra, to ja składam i za chwilę się widzimy. Dobra, złożyłem i wygląda to tak. No, tak. No, więc fajne to. Tylko nie wiem, gdzie to postawić. Hmm, może o, tutaj. O, tak. No, będzie ok. Chyba. Albo tu. Albo mm, tu. Dobra, nie wiem. Gdzieś ustawię. No to pa.